Proszę.
Misia, jeszcze jednej nie zawiesiłam, nie krzycz.
Jeden.
Trzeba po kolei. To jest szyszka.
Tak. I to jeszcze jest wszystko. To jest wszystko? Nie. Tak? Mama, prawda, że to jest wszystko?
Pewnie, że tak.
I to jest wszystko?
Poczekaj, pomocniku.
Tu jest jeszcze.
Żeby nie były wszystkie w jednym miejscu.
Mama, prawda, że to jest jeszcze? E, jeszcze to jest e, wszystko.
Szyszka. No. Uważaj.
Mama, prawda, że to jest wszystko?
Tak, to jest szyszka okrągła. A tamte dwie były podłużne.
Mama, prawda, że to jest?
O, jaka ładna.
Prawda, że to jest serduszko?
O, jakie piękne serduszko. Może sama zawiesisz? To to zawieś tu.
A?
Aha. W końcu jesteś pomocnikiem świętego Mikołaja.
Którego?
No świętego.
Którego?
Świętego.
Którego?
No tego, co przynosi prezenty.
Które?
Które? Te najfajniejsze na świecie.
Pomocnikiem?
Oczywiście. O, dziękuję.
Ty nie!
Nie krzycz.
To nie, ty nie!
No to ty, proszę. Teraz zawieź tu.
Tak. I teraz ja.
Dziękuję.
I ja teraz.
Mhm.
A ty nie.
Gdzie teraz zawiesisz?
Eee, z tyłu.
Dobrze.
Z tyłu.
To zawieś z tyłu.
Znaczy, nie ja!
Dobrze.
Proszę mami.
Dobra, trzymam ci.
Ty nie.
No nie, tylko ci naszykuję niteczkę.
A tu.
Ale nie wszy... E, nie, nie, nie. Nie, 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 no nie mogą być wszystkie w jednym miejscu.
A gdzie mogę?
Dzwoneczek zawieś. Mm, tu.
Zin, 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 zin.
Tu zawieś dzwoneczek.
Chyba go słyszę. Chyba go słyszę.
Kotek, tu. Tu zawieś dzwoneczek.
Tak. Tylko dzinałam sobie, żeby,
Mhm.
żeby zaświecił sobie ten dzwoneczek. Tak naśpiewam. Dzyn, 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 dzyn. Gdzie?
No tu.
A. Już. I to jest.
I ostatni. Aha, jeszcze jest jedna. No dobra.
I już. A nie.
To może tak, ja zawieszę tu.